Na parę sekund wyłączamy światło, żeby sobie wyobrazić tą ciemność, która panowała.
Tam była znowu tragedia, bo tam już ludzie byli bardzo wymęczeni. Niektórzy rzucali tą broń, którą mieli, bo już nie mieli siły nieść, a niektórzy sami padali. Urszula, obecnie Katarzyńska-Balner, a dawniej z domu Kurkowska, pseudonim Ula, oddział to był Broda pięćdziesiąt trzy, zgrupowanie Radosław. Ile dni w powstaniu? Całe powstanie, które przeszedł oddział Radosława. My się do kanałów nie spieszyliśmy. Były też te dziewczyny kanalarki, które chodziły, prawda, i łączyły te dzielnice. Natomiast my nie. A w ogóle wejście to była wielka emocja. Jak się szło po tym, to się czuło, albo się szło po twardym, albo się szło po miękkim.
To miękkie to ciała, tak?
Tak, miękkie to ciało. To Niemcy wiedzieli, że powstańcy chodzą kanałami, tylko nie wiedzieli bardzo dobrze, no ale próbowali właśnie albo wrzucać karbid, żeby dawał gaz, prawda, który wiadomo, że się palił później, albo rzucali granatami. Jeżeli miałyśmy powiedziane, że za szóstym włazem się wychodzi, jak myśmy prowadziły, a ludzie myśleli, że, że my tak dobrze wiemy, a my wcale nie wiedziałyśmy, to się wąchało to powietrze. Tylko czy jest lepsze powietrze, czy nie, i można było wtedy policzyć te kanały. Czego nie zrobili później ci koledzy, którzy już na sam koniec powstania działali, i to oni zamiast wyjść dalej do Śródmieścia, bo już koniec powstania był, to oni wyszli na Dworkowej i prosto w ręce Niemców. Jedno było dla mnie bardzo już złe, bo to było takie przeżycie, które do tej pory ja w sobie mam. Mianowicie to już było na Czerniakowie. Było naprawdę już bardzo źle, bo to już brakowało jedzenia, brakowało opatrunków, brakowało wszystkiego. Myśmy się we dwie przyłączyły do doktora Broma. To jak Sławka tam mówiła, ona nie wiedziała, co zrobić, jak ktoś słabnie, prawda, czy z nim zostać, czy nie zostać. Jak ona tam wychodziła z tego, dokładnie nie wiem, ale sama mówiła, że to była rozterka.
Ci z Gęsiówki, którzy dołączyli do Topolnickiego, pokazali nam wejście pod częściowo zburzonym domem. Mieliśmy tylko zajrzeć, jak te kanały wyglądają. Jak w tych gruzach weszliśmy z dołu, z poziomu powyżej, to się okazało, że tam była prawie cała taka izba. Jakby musiało to może służyć wtedy, kiedy było powstanie żydowskie i oni się tam na przykład grupowali. I było wybicie do kanału. Jak ja to czytałam jeszcze raz to wszystko, to ja sobie myślę, czy to prawda, że to można przeżyć wszystko. No jednak można, tylko łatwiej na pewno jest tym młodym.
Chciałaby pani coś jeszcze dodać od siebie?
Co bym chciała? No żeby nigdy się nie powtórzyło. <laughs>